Zobaczcie, jakiego sprzęta odpaliłem. Byłem bardzo ciekaw tego wynalazku. Witam ponownie. Łapeczki, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy. Grosz do grosza i będzie kokosza. Jeśli lubisz Nygusika, daj subika, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmikach. A, dorwałem kluczyki od Megane Cabriolet. Zbliża się wiosna. Powiem wam, że linia tego auta mi się podoba. Nawet spory ma bagażnik, jak na cabrio. Oczywiście, kiedy dach jest złożony, możemy tylko kłaść tutaj chyba do tej linii. Po to to jest, żeby tutaj tą roletkę sobie zasunąć. O, to jest wyznacznik i wtedy bagażnika prawie nie mamy, bo tutaj gdzieś ten dach musi się złożyć, nie? Także mamy tylko tyle miejsca, ale kiedy nie planujemy dachu rozkładać, no to mamy dosyć spory bagażnik, muszę wam powiedzieć. No i prawie nie mamy progu załadunkowego tutaj. I do tego uważam, że linię ma zgrabną. Tutaj widzę jakiś windshot chyba na tył, żeby wiatr za bardzo nie wiał. Albo od czego to jest? Piszcie w komentarzach. Co to jest za... Chyba że tutaj jeszcze gdzieś coś się montuje. Pierwszy raz mam styczność z Megane w cabrio. Bagażnik wyścielony. Spory bagażnik, nie? No. Stop tutaj w tej tylnej klapie. Otwieranie bagażnika jest tu pod spodem, żeby ktoś tu nie gmerał i się nie bawił, jakby nie wiadomo co to było. Ewentualnie jak palcem nie otworzysz, możesz językiem spróbować. <laughs> Byłem ciekaw tego auta, antenka w ciekawym miejscu. No, zobaczcie, panorama przeszklona. Piszcie w komentarzach, czy wam się bryła tego samochodu podoba, bo mi osobiście ta Megane w cabrio się podoba. Bardziej mi się podoba niż ten nowszy model. Tam z przodu stoi nowsza. No oponka jako tako, tarcze pordzewiałe. Trochę tutaj już chyba stoi wlew bezkorkowy, zobaczcie, w renówce, który to jest w ogóle rocznik, panie. 2005. Bezramkowe szyby.
One były dobrze zabezpieczone przed korozją. Terenóweczki. No, Hankook, opona, kolor fajny nawet, taki mieniący się. W słońcu to jest chyba taki troszkę kameleon, mi się wydaje, bo tutaj w żółty wpada, tu bardziej szarawy, taki złotawy, kolor chyba kameleon. Miejsce dla czterech osób, czteroosobowe. Siateczka panorama. Tutaj można fotel chyba obalić albo przesunąć. Nie no, coś mi się zakleszczyło. Nie wiem, w ogóle liści tutaj jakiś naleciało. Można te wszystkie szyby sobie opuścić. No musiałem odpalić z kabli, ponieważ padł akumulator. No, ale fotele zaskakująco wygodne, bo już siedziałem. Takie troszkę jakby kubełkowe i powiem wam, decha tu się ugina. To jest zrobione z czegoś takiego powleczone takim czymś, taką jakby gumą. Schowek podświetlany, pojemny. Tutaj też to jeszcze się ugina, nawet w tym miejscu, muszę wam powiedzieć. No, także nie jest tak tandetnie. Tu jest wstawka materiałowa na całym elemencie, chromowane klameczki i elektryczna szybka. No, <laughs> hehe. Z przodu oponka też Hankook. Opony jeszcze takie w miarę, widzę tarcze w miarę. Ach. Od razu zajrzyjmy tu pod maskę. Żelazko w kabriolecie. Halogeny są. Kolor mi się podoba. Wszystko zabudowane, żeby tu dostać się do żarówki, no to trochę przesrane, że tak delikatnie to nazwę. 1.6 16V. Dobry silnik, jeden z lepszych. Coś około 110 koni, o ile dobrze pamiętam. Różne miały tam moce plus minus 5 koni. Rozrząd trzeba chyba od razu z wariatorami, czy jakoś tak wymieniać tutaj. Coś kiedyś gdzieś kojarzę. Maska metalowa. Plastik. Plastik. Zamknijmy może maskę. Wiele tutaj nie zobaczymy. Silnik pracuje równo. Opa. Teraz gdzie to? O! Dobra. Odpowiednio odłożyłem. Maska metalowa. No korozji nigdzie nie widać. Plastik. Metal.
To wydaje mi się, że to jest metal. Tu jest na pewno plastik, metal. Chyba metal. A to? Czyżby tylko przednie błotniki były plastikowe? A to? To plastik. Plastik. Dzięki temu lżejsze to, a to? To też chyba plastik albo metal. Kurde, zimno, nie wiem, nie czuję. No. Koniecznie piszcie w komentarzach, co sądzicie o Renault Megane w Cabrio. Ostatnio coraz bardziej mi się te Meganki podobają, no. Mówię wam szczerze. Ach, tutaj jest brak osłonki na klamce, ale ta osłonka gdzieś tam leży. Nikogo nie namawiam do zakupu, ale z ciekawości byłem ciekaw. Byłem ciekaw, chciałem się przymierzyć do takiego auta, żeby zobaczyć, jak to jest. Fotele naprawdę zaskakująco wygodne. Siedziałem w nowszym modelu Megane i tutaj muszę wam przyznać, że jest mi o wiele klimatyczniej, o wiele wygodniej. No, bo fotele ma naprawdę trzymanie na boki zaskakująco wygodne. I tutaj jest taki przycisk, którym opuszczamy w jednym momencie, jednym przyciskiem wszystkie cztery szyby. A tutaj jest ta osłonka od klamki. Tak jak mówiłem, odpaliłem ją na kable, bo i tak to wygląda. Zobaczcie, jak ma opuszczone szyby. Jak w Mercedesie jakimś CLK. No. Widzicie? Jaki bajer? No. Także jeśli nie chcecie otwierać dachu, te dachy lubiły też przeciekać, podobno, no trzeba by to sprawdzić gdzieś na myjce pod ciśnieniem, ale jeśli ktoś chce mieć duży bagażnik, niekoniecznie chce ten dach otwierać, może sobie jeździć tak jak teraz. No. Występowały w różnych kolorach te Megany. No ta taka jest trochę, no. <laughs> Może nie będę się wypowiadał, żeby nie było, że się czepiam.
Ma wyraźne ślady zużycia. Lusterko działa. Francuzy podobno nie działają. Zobaczcie, tu też działa. Lampki działają. Podświetlenie tu jest jakieś? Nie ma. Tu. O, tutaj to nie wiem, zakleszczyło się. A, nie będę szarpał. No i tutaj mamy taką roletkę. O, ja woda mi się leje. Ja pierniczę, nygus. A, coś ty zrobił, człowieku. Jestem cały mokry, zobaczcie. Ale niestety pika, ale dachu nie da się otworzyć. Nie wiem, czy wilgoć, czy zamarzł, co się tu zadziało. No, próbowałem już. Nie uda się. No i jednym przyciskiem zamykamy wszystkie szyby. Fotele zaskakująco wygodne, powtarzam. Tu macie wstawki materiałowe, o dziwo. To się wcale gdzieś nie marszczy, nic się z tym nie dzieje. Tu jest przycisk od otwierania dachu. Spory podłokietnik. Tutaj macie taki ręczny jak w samolocie. Biegi jak wchodzą. No z takim, no miesza się trochę jak w wiadrze, ale wiadomo gdzie wszedł, a gdzie nie. No i tak wchodzi wsteczny. Tu mamy awaryjki, srebrna konsola. Wszystko proste w obsłudze, intuicyjne, nie ma tutaj żadnych fajerwerków, żadnych, no i oczywiście karta. Tutaj mamy gniazdko w takim miejscu. No i kierownica ma lekkie bicepsy, jak widać. Spróbujemy ją jeszcze ustawić, tą kierę. Gdzie tu jest to regulacja tej kierownicy? O, nawet zadziałało. Zobaczcie. Gdzieś tu jest jakaś regulacja? Ha, tu zrobili wajchę. Przeważnie, zobaczcie, jest tutaj przy kierownicy gdzieś, a tu zrobili z boku. No, Francuzi czasem są pomysłowi. Siedzi się wygodnie. Podłokietnik w odpowiednim miejscu, zobaczcie. Dla mnie. No i tutaj miejsce. Regulacja w sporym zakresie, naprawdę w dużym, zobaczcie. No, można spokojnie znaleźć pozycję. Zaczyna mi się to nawet, powiem wam, podobać. Te zegary, zobaczcie, te daszki takie. No, widoczność, no jest to sedan i szerokie słupki do tyłu. Tak, szerokie słupki do tyłu i za wiele nie widać. Szyby działają. No dach się nie otwiera, no najważniejszy element, nie? Nie wiadomo, czy przecieka, nie przecieka. Tak wyglądają zegary, kontrola trakcji, przebieg 211. No zegary nawet ma takie dosyć ciekawe, sportowe. No tu jeszcze miękko, nawiewy, już się ciepło w środku robi. Ha! Normalnie petarda.
Panie. Tutaj co mamy? A, kontrolę trakcji. Można włączyć, wyłączyć. No tak to, słuchajcie, wygląda. Ile sobie życzą za tego sprzęta? Mówią, że 9,5. No, tutaj jest ten element od klamki z zewnątrz brakujący. Jeszcze raz spróbuję to może tak. Już teraz mi chyba nie cieknie. Może jak to jest. No, czujnik w rolecie byłby jakiś. No nie, nie otworzę dachu. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego, nie umiem wam wytłumaczyć, co musi się zadziać, żeby dach się otworzył. Powinny szybki się automatycznie same trochę opuścić. No bo nawet jak opuszczę te szybki trochę, o, to i tak dach nie działa. Chyba że ktoś miał styczność, to piszcie w komentarzach. Bo może ja czegoś nie umiem obsługiwać. Klima jest? Klima jest. Czy działa kompresor? Obrotomierz drgnie czy nie? Chyba nie. To jest podgrzewanie tylnej szyby. No i tutaj ustawienia, środek. To wszystko prościzna jest. O. No. Ciepło, zimno. Co tu więcej? Czego wam więcej do szczęścia potrzeba? Oprócz błękitnego nieba nic więcej do szczęścia nie potrzeba przy takim samochodzie. Uwierzcie mi. Jak będzie sprawne wszystko, wygodny, fajny. No. Nic mi się nie styka. Siedzi mi się wygodnie. Kabriolecik, duży bagażnik, twardy dach. Cały rok możecie śmigać. Ja pierdzielę. Ludzie! Ludzie, ogarnijcie się! Coś chciałem jeszcze zobaczyć. Aha. Zgasić. Zobaczymy, czy jeszcze raz odpali. Światła. A, światła widać automatyczne, bo widzieliście pozycja 0, a światła się świeciły. Sprawdzimy, czy jeszcze raz odpali. Może sprzęgło trzeba wcisnąć? Rozładowany. Akumulator, amen, kaput. Nicht gut. No dobra. A. Opa. Idę oddać kluczyki od tej... Co się tu zadziało? Od tej bryki. Czy to zamyka, czy nie zamyka, nie wiem. Chyba zamkło. Albo nie ten przycisk.
Nie wiem. Teraz zamknięte. Światła zgasły. Szyby pozamykane. Pozamykane, żeby nie było, że Megane przeze mnie zalane. <laughs> No. Taka bryka u Nygusika. Co wy myślicie? Co wy myślicie? Wiosna idzie. Głowa siwieje, dupa szaleje. Tak się dzieje na starość. Chyba sobie taką sprawię, powiem wam, Megane. Tylko że zadbane. No, a tu stoi nowsza wersja Meganki. I powiem wam szczerze, ta jest w benzynce TCE. I powiem wam szczerze, że ta starsza, no nie wiem, jakoś wydaje mi się ładniejsza. Może nie mam gustu. Piszcie w komentarzach. Byłem ciekaw samochodu, miałem okazję się przymierzyć i powiem wam tak. Jeśli byłaby w ładnym naprawdę stanie, czemu nie? Czemu nie? Kontakt, kontakt, jeśli coś was tu zainteresowało. Ostatnio często tu nagrywałem, praktycznie od miesiąca tu buszuję. Jutro może będą kluczyki od Kuga w benzynce. No, także pozdro.